Wyborcy zadecydowali o składzie nowej dwudziestotrzyosobowej Rady Miejskiej Leszna. Kto obronił swój mandat zdobyty w poprzedniej kadencji? To dziesięć osób. Koalicja Obywatelska wprowadziła czternastu radnych. Z okręgu pierwszego swoje mandaty utrzymali Jacek Matecki, który był jedynką w okręgu numer jeden, to radny z najwyższym rekordowym poparciem w Lesznie, zdobył tysiąc trzysta czterdzieści siedem głosów. W nowej Radzie zasiądzie też Przemysław Górzny. Startował z trzeciej pozycji w okręgu numer jeden, poparło go pięciuset czterdziestu pięciu wyborców. W okręgu numer dwa z pierwszego miejsca startowała Adriana Machowiak. To był jej drugi start w wyborach. Radna Koalicji Obywatelskiej, aktywistka, organizatorka protestów w Lesznie w obronie kobiet, mediów i praworządności. Zanotowała ogromny wzrost poparcia z osiemdziesięciu dziewięciu głosów w dwa tysiące osiemnastym roku do sześciuset trzydziestu siedmiu w tegorocznych wyborach. Do rady wszedł także Marek Wein, były dyrektor pierwszego liceum ogólnokształcącego. W drugim okręgu z drugiego miejsca zdobył sześćset trzydzieści trzy głosy. Z okręgu czwartego dwóch radnych obroniło swój mandat, to Tomasz Mikołajczak, lider Nowoczesnej z poparciem dziewięciuset czternastu wyborców i Jacek Adamczak, lekarz ortopeda, na którego głosowało pięćset trzydzieści osiem osób. P L osiemnaście będzie miało czterech radnych. Po raz kolejny do rady z tego ugrupowania wybrani zostali Sławomir Mocek, który startował z drugiego okręgu z numerem jeden, zdobył czterysta pięćdziesiąt jeden głosów. Mandat utrzymał także Tomasz Malepszy, prezydent Leszna w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące czternaście. Jako jedynka w czwartym okręgu zyskał poparcie trzystu siedemdziesięciu dwóch osób. Prawo i Sprawiedliwość będzie miało czterech radnych, a wśród nich są radni poprzedniej kadencji Mariusz Nowacki, kandydat na prezydenta i jedynka w okręgu numer dwa z poparciem czterystu dziewięćdziesięciu siedmiu osób oraz Adam Kośmider, lider listy Prawa i Sprawiedliwości w okręgu numer trzy, na którego głosowało czterystu sześćdziesięciu jeden wyborców.